Cześć wszystkim, doszły mi właśnie moje roślinki, jak możecie zobaczyć. Jest tu raz, dwa, trzy, cztery, osiem rodzajów, osiem rodzajów, osiem gatunków. Zamówiłem sobie, jest tu każde opisane, szybkie tempo wzrostu, Eleocharis parvula, Sagittaria subulata, Gymnopila aromatica, Rotala Wietnam, Wietnam. Tak, ogólnie mm, kosztowało wszystko y, roślinki czterdzieści dwa złote. Nie wiem, czy to akurat tak, bo strasznie tego jest mało, jak możecie zobaczyć. O, strasznie tego jest mało ogólnie, ale to jest tylko zostawa, ale przynajmniej różne gatunki, mam pewność, że nie są zarażone glonami. Tutaj jest mech, jeśli nie, to się nazywa Eleocharis parvula. pięć, piętnaście igieł. Średnio tu jest sto igieł, ogólnie większość tu jest po piętnaście, pięć, piętnaście listków. Mm, na razie tego może nie będę rozpakować, ale zobaczę. Jest jeszcze Limfonia aromatica, jak to jeszcze um, Hygrophila, Polysperma assuntes. Hmm. Zamówiłem je z dwa tygodnie, no tydzień czy jakoś tak temu. Nie wiem jeszcze, gdzie będę je sadzić, ale dosyć fajne. Otwierać też na razie nie będę. Penseta. Szczerze mówiąc, jeszcze nigdy nie sadziłem pensetą. Ale widać taka. O, muszę trochę zapoznać, co tutaj jest. O, penseta. Tu trzeba to zdjąć tą osłonkę. Ale nie wiem, to dobre. A ogólnie to tyle. Cześć wszystkim.